Postanowiłam, że nagram ten film, skoro tak cenicie mój kanał za szczerość, autentyczność i pokazywanie normalnego życia. Ostatnio mam gorszy czas. Ostatnio mam gorszy czas, jak to zwykle bywa przed okresem, ja to bardzo, bardzo źle przechodzę. I moje wahania nastrojów w PMS-ie są no duże. I tym razem na przykład, i mówiąc to bardzo, bardzo szczerze, potrafiłam się popłakać pod prysznicem o kotlety. Ja nie żartuję. Ale jeszcze Wam się przedstawię, bo nie wszyscy pewnie mnie znają, nie wszyscy kojarzą ten kanał. Nie wszyscy wiedzą, co ja tu robię i tak dalej, więc jeśli się jeszcze nie znamy, to ja jestem Asia, to jest kanał Ogarnąć Życie, na którym omawiam tematy związane z moją depresją, z organizacją, z nawykami i z self-care'em. Więc jeśli Was to interesuje, to tam jest przycisk, który możecie sobie kliknąć i być na bieżąco z moimi filmami. Kolejny raz nakładam na siebie presję. Kolejny raz wymagam od siebie za dużo. I kolejny raz próbuję spełniać oczekiwania innych ludzi. Czyli trzy rzeczy, z którymi mam największy problem i myślę, że część z Was się pewnie ze mną utożsami, bo to jest chyba raczej dosyć powszechne zjawisko. Ale od czego się w zasadzie zaczęło? Od tego, że w piątek, dzisiaj jest poniedziałek, w piątek miałam kontrolę u dietetyka. Ja tam robię taką relację mojej pani dietetyk z tego, co jem, robię zdjęcia i zapisuję aktywność, kroki i tam, nie wiem, jakieś bieganie czy coś, takie rzeczy. I no, generalnie troszkę mi się przybrało na wadze. Wiem, jakie błędy popełniłam i tak dalej, więc wiem, na co zwrócić uwagę, ale jakoś tak, jak usłyszałam, że tą aktywność powinnam jeszcze podwyższyć, gdzie ja nie zawsze mam ochotę, nie każdego dnia mam ochotę się ruszać, nie każdego dnia mam ochotę wychodzić i robić długie spacery, nie każdego dnia mam czas na to, żeby wyrobić te 10 tysięcy kroków. I jakoś tak to mnie uderzyło, że nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale dotarło do mnie, że ja się już zmuszam do tego. Zmuszam się do tego, żeby moje jedzenie było super fajnie zbilansowane i takie... Bo ja jestem generalnie na redukcji.
I przynajmniej w teorii. I mam już dość takiego myślenia cały czas, że muszę uważać na to, co jem, żeby tego nie było za dużo, zbyt kalorycznie, zbyt coś tam i coś tam. I tak sobie cały czas odmawiać tego, tamtego, siamtego. Gdzie ja potem po takim czasie lepszych dni jedzeniowo, jakościowo jedzeniowo, mam potem na przykład 1, 2, 3 dni, gdzie mam taki jakby napad i wpieprzam, kurde, nie wiadomo ile cukru i słodyczy. Także mam z tyłu głowy, że coś jest nie tak. I też zauważyłam, że ja ostatnio zaczęłam wracać z pracy na piechotę, na mieszkanie. Nie dlatego, że mam ochotę i że robię to dla siebie, tylko dla cyferek. Czajcie, żeby wyrobić tę aktywność, którą by chciała moja pani dietetyk. I nawet mój Bartek mi zwrócił uwagę, że ja w zasadzie w dalszym ciągu próbuję spełniać oczekiwania i tak jakby pokazać mojej pani dietetyk, że ja jestem super, że ja sobie poradzę, że ja ogarnę tak, jak ona by chciała. Tylko że mnie to zaczęło już męczyć. I jak sobie to zdałam sprawę z tego, to dotarło do mnie, że ja już mam w zasadzie dość tej redukcji. I tutaj dochodzę do tego płakania pod prysznicem. Teraz mnie to w sumie trochę bawi, ale po prostu poszłam się wczoraj umyć głowę i normalnie tu się myję, a tutaj już zaczynam ryczeć, że wiecie, że mam ochotę na taki typowy polski obiad. Chwila przerwy na czyszczenie <laughs> pamięci w telefonie. Siedzę pod tym prysznicem i tak sobie myślę, że kurde, mam ochotę na typowo polski obiad. Ziemniaki z mizerią, ziemniaki z koperkiem, ziemniaki z koperkiem mizeria i kotlet w panierce, ale nie, bo kotlet w panierce, nie, bo panierka jest kaloryczna i coś tam. Bo mogę kotleta, ale mogę bez panierki i coś tam, coś tam. Wiecie, to jest coś takiego, że z jednej strony okej, rozumiem, wiadomo, że na redukcji trzeba pilnować tego, żeby nie jeść ponad swoje zapotrzebowanie kaloryczne, no ale dla mnie to już weszło w taki tryb nie mogę tego, bo nie. Zjadłabym to i tamto, bo mam ochotę, ale nie, bo nie. Nie, bo nie mogę. Więc to już trochę niezbyt Niezbyt normalna reakcja, raczej takie już trochę toksyczne podejście i zauważyłam, że poczułam, że muszę po prostu przystopować. Trochę to poszło w drugą stronę, bo na przykład wczoraj się nażarłam, dzisiaj się nażarłam, też cukru i tak dalej, ale myślę, że tą jakby równowagę już wyrównałam sobie to i myślę, że teraz już uda mi się to jakoś zrównoważyć i nie przesadzać ani w jedną, ani w drugą stronę. Mam nadzieję, będę się pilnować przynajmniej. I powiem wam tak szczerze też, że miałam nie kupować książek, ale dzisiaj siedząc sobie w pracy, jak miałam chwilę przerwy, to znalazłam sobie 3 książki na Empiku. Jedną kiedyś, kiedyś i teraz sobie przypomniałam, że mogę ją zamówić, bo i tak planowałam ją w pierwszej kolejności, ale przede wszystkim zamówiłam sobie książkę, którą polecała dziewczyna z profilu schudne35kilo na Instagramie. Jako książkę, która pomogła jej w walce z zaburzeniami odżywiania. Ja czasami się zastanawiam, czy sama nie mam problemu z tym związanego. Nie wiem, mogę tylko przypuszczać, ale wydaje mi się, że tak czy siak taka książka mogłaby mi pomóc. Jak sobie nie robić krzywdy po prostu przy próbie ogarniania swojej diety. Bo mi te konsultacje z dietetykiem naprawdę sporo dały. Wyszłam z takiego jedzenia cały czas tylko cukru. Nauczyłam się, jak komponować posiłki, żeby one mnie na dłużej syciły, żeby nie podjadać między posiłkami, aczkolwiek ostatnio to poszło już właśnie trochę w złym kierunku. I to nie tak, że moja pani dietetyk jest zła i ojejku, tylko ja się źle nastawiłam. W sensie, ja mam problem z perfekcjonizmem, no umówmy się. To jest jeden z moich większych problemów. To, że wydaje mi się, że muszę, że powinnam, dostosowuję się do zdania innych ludzi, a jeśli ktoś w ogóle jest autorytetem, to ja już będę robić tak, jak mi powie. I właśnie tak jest z dietetykiem. Moja pani dietetyk pokazuje mi na podstawie moich zdjęć, mówi mi, zdjęć mojego jedzenia, mówi mi, co mogę poprawić, czego jest za dużo, czego jest za mało i tak dalej. Tylko że to są rady, a nie jakaś wyrocznia, jak ja mam w 100% czasu jeść. Bo nawet moja pani dietetyk mówi, że to nie jest tak, że ja sobie nie mogę pozwolić na takie rzeczy, nie wiem, jakieś ciastka, czy jakieś słodycze, czy coś, tylko muszę uważać na ilość. Tylko że ja cały czas nie umiem tego balansu znaleźć, bo też jest taka kwestia, że się trochę boję, że przytyję.
Nie wiem. Wydaje mi się, że to, co mówi moja pani dietetyk na normalną osobę bez problemów natury psychologicznej by podziałało dobrze, a na mnie nie działa dobrze. I będę musiała z nią porozmawiać. Bo może jestem trudniejszym typem podopiecznej, do której trzeba będzie jakoś indywidualnie podejść. <laughs> Trochę inaczej, no i tyle. I naprawdę wczoraj dotarło do mnie, że ja naprawdę mam dość tej redukcji. I tak się zastanawiam, czy nie pójść na następną wizytę i nie powiedzieć wprost, że ja już nie chcę się odchudzać, ja chcę tylko naprawić relację z jedzeniem, żeby to przestało się wahać góra-dół, a ustabilizowało się na jednym poziomie. I dopiero jak się tego nauczę, to coś mogę redukować, bo tak to chyba to nie ma sensu. Potrzebowałam się wam wygadać. Potrzebowałam się wygadać. No, to tego, tak podsumowując, dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej takich moich przemyśleń, bo ja bym w sumie szczerze chyba potrzebowała czasem taki film wrzucić <laughs> luźniejszy. I z jednej strony to też jest kwestia w sumie narzucania presji na siebie i wymagania od siebie za dużo, że ja się skupiam na tym. Z jednej strony chcę, żeby na tym kanale pojawiały się treści takie, jakie ja bym chciała, żeby mi się podobało, żeby podobało mi się nagrywanie i montowanie i tak dalej. Z drugiej strony mam nie wrażenie, tylko mam świadomość, że też powinnam dodawać takie treści, które wam się będą podobały, żebyście wy byli zadowoleni. I z jednej strony dobrze, ale z drugiej strony się za bardzo spinam. Dobra, bo już odbiegam od tematu głównego tego filmu, a chciałam głównie o tej diecie pogadać. Bo mnie to cisnęło strasznie teraz. I potrzebowałam się wygadać. Także z jednej strony wy się czujecie... Aha, tu moja piżama jeszcze leży. Wy się czujecie bezpiecznie, <laughs> tak mi ostatnio ktoś napisał w komentarzu, bezpiecznie z moimi treściami, zaopiekowani być może, ale z drugiej strony też ja czuję się zaopiekowana tym kanałem, bo to też jest dla mnie dosyć terapeutyczne i wasze komentarze też dużo dają. Uwielbiam was, jesteście super. Podoba mi się, że mamy tutaj taką fajną społeczność ludzi ogarniających życia swoje i <laughs> starających się to wszystko jakoś ogarnąć. Dobra, nieważne. Kończę, bo zaczynam gadać głupoty. No, to do następnego wtorku. Pa!